Lekcja trzecia. Jak wyregulować przednią przerzutkę. Witamy w kolejnym odcinku Akademii Mechanicznej Krossa. Dziś regulować będziemy przednią przerzutkę. Do tej czynności potrzebować będziemy zestaw kluczy pierwszej potrzeby, imbus numer 5 i śrubokręt gwiazdkowy. My używamy zestawu pierwszej potrzeby firmy Kross. Regulację przerzutki rozpoczynamy od sprawdzenia, czy jest ona zamontowana na odpowiedniej wysokości. Jej prowadnica powinna znaleźć się mniej więcej 1-2 mm ponad najwyższym punktem dużej tarczy. Zewnętrzna część prowadnicy przerzutki powinna być ustawiona równolegle do tarczy, patrząc z góry. Następnie sprawdzamy, czy linka przerzutki jest napięta. W przedniej przerzutce, tak jak w tylnej, mamy dwie śruby wychyleń. Zazwyczaj śruba maksymalnych wychyleń małej tarczy oznaczona jest literą L, a literą H oznaczona jest śruba wychyleń dużej tarczy. Teraz testujemy. Jeżeli łańcuch spada poza małą tarczę, należy dokręcić śrubę oznaczoną symbolem L o ćwierć obrotu. Jeżeli łańcuch ledwo spada na małą tarczę lub w ogóle nie spada, należy odkręcić śrubę L o ćwierć obrotu. Kontynuujemy regulację aż do momentu poprawnego działania przerzutki na najmniejszej tarczy. Teraz regulujemy działanie przerzutki na największej tarczy. Podobnie jak wcześniej, najpierw sprawdzamy działanie przerzutki. Jeżeli łańcuch idzie za daleko i spada z dużej tarczy, dokręcamy śrubę H o ćwierć obrotu. Jeżeli jest odwrotnie, odkręcamy. Kontynuujemy regulację aż do momentu poprawnego działania przerzutki na największej tarczy. Sprawdzamy, czy pokrętło prowadzenia linki jest wkręcone maksymalnie. Jeżeli nie, to wkręcamy je, dzięki czemu zyskamy później możliwość większego napięcia linki. Teraz sprawdzamy. Manetką, wcześniej ustawioną na najniższym biegu, przerzucamy oczko wyżej. Jeżeli łańcuch nie zmienił swojego położenia, naciągamy linkę przerzutki pokrętłem prowadzenia linki.
Zapraszamy na www.kross.pl.